Okej, witam was, doubleGT, a to jest już e, szósty, jakby powiedzmy, odcinek, poboczna seria, e, no, serii Let's Play Pro Cycling Manager dwa tysiące jedenaście Tor. I dziś mamy według mnie najbardziej fascynujący, nie wiem, najbardziej interesujący wyścig, wyścig punktowy. Damy cztery, tak jak mówiłem, mniej. Weźmiemy sobie... Aha, ja weźmiemy. Ach, jak mówiłem, pasjonujące, bo to ja i tak jak oglądam torowe, to najbardziej lubię oglądać właśnie te rozgrywki, wyścig punktowy. No i teraz jak przystało, to powiem, co, o co w tym chodzi. Tak. Te co kilometr albo chwilę, czekajcie. Mm, dobra, no teraz zasady. Eee, Zasady są takie, że jedziemy tutaj w tym przypadku szesnaście okrążeń, są to cztery kilometry i co kilometr ścigamy się o punkty. Są, to są pięć punktów za zwycięstwo, cztery, cztery jest punktowanych i pierwsze pięć, dalej już nie pamiętam jak to, cztery czy trzy. Zaraz taka mała tabelka się zaraz pojawi. Po pierwszym i po tym. E, to są, a i na ostatni, na ostatnim punktowanym jest dziesięć punktów. Dwa razy więcej. Wszyscy sprintują, ale znowu zamknięty jestem. Ale wyjdę. No i uwaga, tak. To już mogę sobie zmniejszyć. Zaraz zobaczycie. Gdzie pięć punktów, trzy punkty, dwa i jeden. No i w tym momencie jestem liderem. No i jeszcze tak trzy razy. <clears throat> I po prostu wiadomo, wygrywa ktoś z największą ilością punktów. Jeszcze są ucieczki, w których e, co za dogonienie pelotonu dostaje się dwadzieścia punktów. Ale to wiadomo, oni tam sto sześćdziesiąt kółek chyba robią. W tym prawdziwym tam. To jest naprawdę długie. No i tam tak naprawdę co dziesięć kółek, więc dwa i pół kilometra chyba. Nie jestem pewien, ile tam dokładnie ich tam wymiary mają ten tor.
Ale chyba mniej więcej tyle. Nie jestem pewien. Tutaj trochę wcześniej sprintują. O nie. Zacznę długi sprint. Może się uda. Nie uda się. No właśnie. O. Aj, wyprzedzi mnie. Nie, Parwis. To... No tak, wyprzedzi. Nie. Nie, jestem pierwszy. <laughs> No za szybko. Tu po prawej jest klasyfikacja generalna, a tam był sprint, więc... No, niezbyt dobrze się ustawiłem i dlatego jeszcze wygrywam. No tak naprawdę to na ostatnim kółku się wszystko rozstrzygnie, bo tam dziesięć punktów to jest przecież mm, dwie trzecie tego, co przejedziemy. No to takie dwie premie, powiedzmy. Zaraz, uwaga, powinni zejść. Oni tak właśnie schodzą też na dół, kiedy zaczynają to sprintować. Tu się schowam. A i to chyba było... Wow, nie zeszli jakoś dziwnie. O, teraz dopiero. E, to by było chyba tyle. No i za późno chyba. Chociaż... Uuu, ale tu pociąg francuski, a Brytyjczyk odjeżdża ich. Ale to właśnie... A, nie. <laughs> To trzech Francuzów i jeden Brytyjczyk, który ich odje- objechał jak chciał. Ja. No to jak Cavendish, jak chce. Wyjdzie sobie gdzieś znikąd, a na mecie i tak będzie pierwszy. Nikt nie wie do końca, gdzie on jest, a na mecie już dopiero, tylko dopiero na mecie się go widać. No. I chodziło mi, że Omnium to jedynie mogę pokazać skróty, bo to są cztery, cztery to jakby, łe, cztery typy, które już pokazywałem, więc nie będę specjalnie jeszcze raz nagrywał cztery razy to samo, więc albo linki jakieś podam do tych, co tam y, klasyfikują się do tego typu Omnium. No i wiadomo, no, że to, to jest punktowy, eliminacyjny scratch i jazda na czas. Ale teraz się roz... No, daj.
Nie, bo jak jakiś Francuz wygra, no świetnie zablokowany. Chwilę, ktoś tam jeszcze jest, tak? Czy nie? To jest pierwszy, pierwszy, aha, dobra. No, czyli wygrana. Bo teraz sobie przejedziemy jeszcze. Czyli kolejna wygrana zaliczona w torze, przynajmniej w torze jakoś lepiej mi idzie. No. Więc to by było chyba na koniec i do tego dłuższy czas nie było. Y, najbardziej pasjonujący, najlepszy według mnie typ torowy, wyścig eliminacyjny. No, więc to by było chyba już zakończenie tego mini let's playa, powiedzmy. Dobra, do zobaczenia.